Jest takie przysłowie, cudze chwalicie, swego nie znacie. My na naszym terenie mamy już przedsiębiorców, którzy od wielu lat funkcjonują mimo na pewno niewłaściwej tej infrastruktury drogowej. Pozwolę sobie przedstawić kilka firm. Ursus. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że już w 1905 roku powstała w Dobrym Mieście warmińska fabryka maszyn rolniczych zwana Warfamą. Na przestrzeni tych kilkudziesięciu lat oczywiście ulegała transformacji. W tej chwili jest to firma Ursus, którą dzisiaj reprezentuje pani Monika Kośko. Dobre Miasto znane jest ze słodkości. Jutrzenka. Jutrzenka funkcjonuje w Dobrym Mieście od 1945 roku. Została wówczas utworzona jako spółdzielnia pracy i składnica szkolnych pomocy naukowych SPEN z główną siedzibą w Grodzisku Mazowieckim. W styczniu w 1955 roku w wyniku rozszerzenia o przedmioty o wyroby cukiernicze powstał zakład w Dobrym Mieście. Od 1945 roku w Dobrym Mieście funkcjonuje piekarnia Złoty Róg. Założył ją pan Błażej Siteń. Jako mistrz piekarski wypieka w Dobrym Mieście bardzo dobrej jakości pieczywo do 1969 roku. W ciągu tych wielu lat produkcja się zwiększyła, zwiększono zatrudnienie z 6 do 32 pracowników. Cukiernia, piekarnia produkuje 40 asortymentów cukierniczych i ponad 100 gatunków pieczywa. Wypieki piekarni należą do sieci Dziedzictwo Kulturalne, Kulinarne Warmia, Mazury i Powiśle. Drugą bardzo znaną piekarnią, cukiernią jest piekarnia pana Pawła Bednarczyka. Zajmuje się produkcją wyrobów piekarniczych i cukierniczych już od 1990 roku. Produkcja opiera się na tradycyjnych technologiach piekarskich i cukierniczych. Sprzedaż wyrobów prowadzona jest w 8 punktach sprzedaży wyrobów firmowych. DFM. Spółka z o.o. z siedzibą w Dobrym Mieście powstała w 2001 roku. Właścicielem i prezesem spółki jest pan Dariusz Roman Kołakowski. Firma specjalizuje się w produkcji mebli tapicerowanych, które eksportuje do krajów Unii Europejskiej. Nowoczesny zakład produkcyjny o powierzchni ponad 21 tysięcy m2 mieści się na terenie Warmińsko-Mazurskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej i umożliwia tworzenie mebli skierowanych do szerokiej rzeszy odbiorców. Jest to wielki sponsor corocznie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Firma Agrochem spółka z o.o. z siedzibą w Dobrym Mieście powstała z inicjatywy Zarządu Gdańskich Zakładów Nawozowo-Fosforowych Fosfory w 1999 roku. We wrześniu byliśmy świadkami otwarcia najnowocześniejszej bazy, która jest najnowocześniejszym w północno-wschodniej Polsce centrum logistycznych nawozów płynnych i sypkich. Rodzinne przedsiębiorstwo Mazanek, Hotel Kopczyński, Rancho w Dolinie to firma, którą prowadzi rodzinnie pani Ania Krech ze swoim mężem, a sama firma Mazanek powstała, założona została przez ojca, jest producentem niezawodnych maszyn przeznaczonych do obróbki plastycznej blach. Na terenie województwa jest potentatem produkcji rusztowań budowlanych. Firma Mazanek kooperuje ze stoczniami oraz zaopatruje firmy budowlane w rusztowania. Firma Agrokompleks i Agrohelena to ponad 20-letnie doświadczenie w sprzedaży materiałów budowlanych. Istnieje od 90 roku. Hurtownia Agrohelena i Agrokompleks to firma rodzinna. Jej trzon stanowią trzy panie: pani Helena Giers, Justyna Giers-Chwastowska i Milena Giers. Firma prezentuje się, obecnie rozwija się mocno, ma trzy składy budowlane na terenie Dywit, Dobrego Miasta i Jeziora. Okręgowa Stacja Kontroli Pojazdów istnieje już ponad 10 lat, zarządza nią pan Kazimierz Klakwicz. Obecnie przeprowadzane są tu wszystkie możliwe rodzaje badań technicznych pojazdów i przyczep. Serwis samochodowy jest członkiem programu Eurowarsztat. Aby sprostać wymaganiom, jakie stawia zakładom naprawczym ten program, wszyscy pracownicy muszą na bieżąco śledzić najnowsze technologie wykorzystywane przy produkcji i naprawach pojazdów. Na naszym rynku od 1975 roku funkcjonuje Warmiński Bank Spółdzielczy. Jest w grupie najmłodszych banków spółdzielczych w Polsce. Wtedy to w 1975 roku grupa kilkunastu osób założyła spółdzielnię i nazwała Bank Spółdzielczy w Jonkowie. W wynajętym maleńkim lokalu znalazło pracę kilka osób, których zadaniem była obsługa miejscowych rolników, nielicznych wtedy rzemieślników. Największy rozwój nastąpił w banku w latach 90. Dumą wszystkich członków było otwarcie nowej siedziby w Jonkowie. W roku 97, od roku 97 następowało sukcesywnie łączenie i włączanie w swoje struktury banków spółdzielczych w Łukcie, Świątkach, a także w Miłakowie.
Bank Spółdzielczy w Dobrym Mieście, oddział w Dobrym Mieście istnieje od 1950 roku. Obecnie bank posiada 15 placówek i skupia blisko 900 członków. Proszę Państwa, te firmy zostały niewymienione przeze mnie przypadkowo. Są to firmy, które w ciągu ostatnich 25 lat istnieją na naszym rynku, nie tylko jako przedsiębiorcy, ale też swoją działalnością wspierają młodzież, działalność kulturalną. Zostali dostrzeżeni przez pana burmistrza, który zwrócił się do pani minister o to, żeby uhonorować te osoby specjalnymi dyplomami. Poproszę teraz... Słucham? I od wicepremiera oczywiście. Zaproszę teraz państwa, panią minister i pana burmistrza o wręczenie tych dyplomów. I pana ministra też.
Przede wszystkim gospodarki.
Pani Monika Kośko poproszę.
Gratuluję bardzo serdecznie z życzeniami jak największej jak najwięcej sukcesów w prowadzeniu firmy.
Ja gratuluję. Ja chciałem poopowiadać wcześniej po tym występie, który
Ale to głośniej, bo to wszyscy żeby słyszeli.
Nie, ale po tym wszystkim, co pani burmistrz przeczytała, powiedziane, tak, dlatego że jak naszym taka transformacja była przeprowadzana. Cieszę się, że to się wszystko udało.
Poproszę Państwa Alicję i Franciszka Siteń. Ja może pokażę, jak wygląda dyplom, żeby media też widziały.
W imieniu pana premiera Piechocińskiego składam Państwu serdeczne podziękowanie za wkład w linię.
Z okazji 25-lecia polskiej transformacji w uznaniu za aktywne propagowanie idei ducha przedsiębiorczości w środowisku lokalnym
Dziękujemy za już. Prosimy o jeszcze.
I życzę jak najwięcej sukcesów, ale też i zdrowia, pomyślności.
oraz za zaangażowanie i wkład w rozwój polskiej gospodarki. I w podpisie jest pan wiceminister gospodarki Janusz Piechociński, pani Urszula Pasławska, wiceminister Skarbu Państwa i pan burmistrz Dobrego Miasta Stanisław Trzaskowski.
Wszystkiego dobrego.
Poproszę teraz pana Bednarczyka Pawła, żeby w imieniu żony i swoim odebrał dyplom.
Serdecznie gratuluję wszystkiego dobrego.
Zapraszam teraz pana Mieczysława Pilguj.
Prezes, tak. Panie prezesie, jeszcze raz gratuluję. Niedawno była okazja, żeby gratulować nowej inwestycji, także trzymamy kciuki, żeby się wszystko powiodło. Wspaniale, wspaniale.
Pan prezes.
Wspaniale.
Poproszę panią Justynę Stachowicz z DFM-u, aby odebrała takowy dyplom przeznaczony dla pana Dariusza Kołakowskiego.
Podziękowania dla Pana Wójcińskiego, dla Pana Mariusza, dla wszystkich Państwa podziękowania za wkład.
Proszę przekazać gratulacje najserdeczniej życzenia.
Proszę również ode mnie przekazać gratulacje i podziękowania za Państwa pracę.
Poproszę panią Annę Krech, żeby w imieniu męża odebrała swoje takowe dyplom.
Pani męża, Pana Kręka, serdeczne podziękowania za wkład w rozwój Bardzo doceniamy.
Gratulujemy i życzymy wiele sukcesów.
Zapraszam teraz panią Helenę Giec.
W imieniu pana Wójcińskiego składam Pani serdeczne podziękowania za wkład w pracę naszego polskiego społeczeństwa.
Pani Heleno, gratuluję, pozdrawiam, wszystkiego najlepszego, życzę sukcesu w prowadzeniu firmy.
Zapraszam teraz pana Kazimierza Plakwicza, żeby w imieniu swoim i swojej żony Marioli odebrał dyplom.
Gratuluję serdecznie, powodzenia.
I zapraszam pana dyrektora Zbigniewa Jaworskiego, aby odebrał dyplom.
Tak.
Dziękujemy za rozwijanie spółdzielczości z wieloma sukcesami, mam nadzieję, na przyszłość. Trzymamy kciuki w każdym razie.
Na razie.
To ja tutaj tak.
Został co prawda jeszcze jeden dyplom, ale jeden dyplom został.
Ale nie, może że wręcza w zasadzie.
Rada Miejska podjęła uchwałę dotyczącą uhonorowania zasłużonych osób w sposób szczególny. Herbem Dobrego Miasta jest jeleń, jelonek. Więc Rada Miasta ustanowiła honorowy tytuł
Złoty jelonek.
Złoty Jelonek. Nadaje tytuł Osobowość Roku i nagradza takie osoby takim złotym jelonkiem. On rzeczywiście jest złoty, może nie cały, ale jest pozłocony. One są numerowane, te jelonki. I ten jelonek dzisiaj, który będzie wręczany, jeleń.
To jeleń, nie jelonek, taki sporożek solidny.
Ale jelonek ładnie brzmi tak bardziej przyjaźnie.
Jak to
Nie, proszę nie komentować tego w inny sposób. Ten złoty jeleń nosi numer 3. Pierwszy numer dostał pan Andrzej Waszczuk, związany z kulturą.
Usmak.
Drugi numer dostał pan Mateusz Iwaszczyszyn, również związany z kulturą. Trzeci została osoba mianowana, która z kulturą też ma do czynienia, ale z kulturą w biznesie. Tytuł roku, osobowość roku dostał pan Roman Dariusz Kołakowski. I poproszę o odebranie w jego imieniu panu.
Proszę o przekazanie, serdeczne gratulacje. Proszę zwrócić uwagę, że to osobowość roku, a że herbem jest jeleń. Proszę bez żadnych podtekstów. Proszę Państwa, w międzyczasie może dwa słowa powiem, dlatego że ta statuetka czekała rok czasu, może nawet ponad rok czasu, ponieważ pan prezes Kołakowski wiecznie w rozjazdach jest, nie mogliśmy wcześniej wręczyć i wykorzystaliśmy dzisiejszą okazję, żeby wręczyć, a więc jest to w pewnym sensie zaległość. Również chcę poinformować, bo z tym się wiąże pewien obowiązek. Mianowicie po piątym tym tytule osobowości roku kapitułę przyznaje już, czy przyznają, kapitułę tworzą osoby, które otrzymały ten tytuł. A więc będzie potem na osobach tych nominowanych spoczywała odpowiedzialność za typowanie następnych nagród, następnych tytułów tego typu. Gratuluję i proszę przekazać panu prezesowi pozdrowienia od nas. Dziękuję.